Wytrwałość, odwaga, pewność siebie. To cechy prawdziwego sportowca. To właśnie dla Was tworzymy suplementy. Real Pharm for Real Athletes.
This uh, special prize winning the Futan uh, protein powder, the best of the fiwe event exhibition twenty sixteen.
Fantastycznie, fujare! Fiwe Awards.
Wonderful flavors, five, seven flavors.
Yes.
Special prize win. Love it. Love you.
<laughs> I nie mów, że to będzie nagrane.
To już się nagrało.
Nie. Dobra, dobra, no i lecimy, dobra.
Dobra, okej.
Jest?
Ja już, ja już jestem wy, wypompowany.
Dobra, no to lecimy.
Czuję się taki już zblokowaty. Ale znowu cześć? Chyba nie, co?
Nie, bez sensu. Dobra. Mariusz. Mariusz ma dla was bardzo ważną wiadomość, którą chciałby się z wami podzielić, a że ja jestem tak podekscytowany, że trzymam tutaj w rączkach coś niesamowitego, nie mogę mówić, Za, zapiera mi dech w piersiach.
Słuchajcie, kilka tygodni temu na targach fiwe wybierany był produkt roku. Mamy tą przyjemność, że nasz, nasze białko, nasz Shake It został właśnie wybrany produktem roku. No i chcielibyśmy Wam serdecznie podziękować za wszystkie głosy oddane na, na nasze białko, bo nie bez kozery zostało ono wybrane właśnie produktem roku, ponieważ sami używamy y, tych suplementów.
Dokładnie.
Są to naprawdę bardzo dobre, dobrej jakości białka.
Dokładnie i przede wszystkim ważne jest to, żeby sprawdzić jedną rzecz. Nie każdy producent, nie każdy dystrybutor jest w stanie pokazać wartościowo, procentowo ilość białka na etykiecie, a my to robimy dla was specjalnie, żebyście mogli zobaczyć.
Tutaj mamy wszystko.
I dodatkowo, żeby nie bić niepotrzebnie ilości minut i sekund na tym nagraniu, sprawdźcie sami smaki, bo smaki są naprawdę rewelacyjne. Dziękujemy jeszcze raz bardzo za wasze głosy, no i oczywiście pozdrawiamy.
I za rok pewnie liczymy na was, na was kolejny raz, z kolejnymi głosami na kolejny dobry produkt.
Potrzebuję jeszcze jedną taką w domu.
Tururu, tu, tu, tu.
Wytrwałość, odwaga, pewność siebie. To cechy prawdziwego sportowca. To właśnie dla Was tworzymy suplementy. Real Pharm for Real Athletes.